Jak zrobić prawidłową pompkę? Zacznij od prawidłowego ustawienia dłoni na szerokość barków, ewentualnie troszeczkę szerzej. Dłonie skierowane palcami przed ciebie, ewentualnie delikatnie skręcone na zewnątrz. Następnie naucz się trzymać pozycję podporu przodem. Pamiętaj o tym, żeby kręgosłup był w neutralnej pozycji, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Gdy pozycję wyjściową mamy już opanowaną, przechodzimy do ugięcia łokci. Prowadzimy je blisko naszego ciała. Pamiętajmy, żeby przed każdym powtórzeniem zrobić wdech i wydech na górze. Podczas wykonywania pompek bardzo ważne jest, żeby całe ciało było napięte, zarówno mięśnie brzucha, pośladki, jak i mięśnie klatki piersiowej.